Jumordy, z tej strony Janka, jest dzisiaj kolejny odcinek z Minecrafta i dzisiaj ze mną Kitty oczywiście.
Hej.
Zapraszam na Kitty kanał! Tak jest, pierwszy filmik, ale...
No. Słabe. Ale już jest trochę wyświetleń.
Tak. Na starcie nie zapomnijcie o łapce w górze, subskrypcji i dzwoneczku. A my ja nie przedłużam i przechodzę do samej gierki. Jak zawsze. A pewnie się zdziwicie. To oto zdjęcie. A no, dzisiaj sobie zrobiłem nowe przed chwilą.
Ej.
No i tak, wpadajcie do Kitty. Wpadajcie ogólnie do Kitty na kanał.
Nie idziesz do jacuzzi?
Nie. Tak sobie tutaj zobaczę. A, dzisiaj będę chciał przerobić domek. Jeden, no normalnie w domek. O, właśnie ten, co zaczęliśmy w poprzednim odcinku.
Mój.
To jest zwykły domek, ty ze mną mieszkałaś, nie pamiętasz? To jest, zaczniemy coś urządzać, jakieś tam, koblarka, nie koblarka. A tam zrobimy kopalnię po prostu. No i to w tym dzisiejszym odcinku będę robił. Więc na starcie tylko się prześpimy. A jakbyście się zapytali, tutaj w rogu, co piszę? Tutaj jak piszę beta 1.12.04, na najnowszej wersji nagrywam. Tak jest. Na najnowszej wersji. No i tyle. Dobra, więc na samym starcie crafting table. Taki fajny klimacik tu. Taki kącik po prostu taki fajny. Dobra, to zniszcz.
A tutaj jest kopalnia. Może nie kopalnia, tylko ja jaskinia.
Tak jak mówiłaś.
Mhm.
Dobra, tutaj postawimy sobie piecyk.
Czekaj.
Tutaj piecyk sobie postawimy. Będzie ładniej wyglądać.
A tu?
A tu stone'a. A mam przepalonego stone'a, dobra. Jeden. A, z Clash Royale, wybaczcie mi, ale już jutro na kanale, może jutro, pojawi się odcinek z Clash Royale. Może, nie jestem pewien. W środę na pewno, no przepraszam was bardzo, że Grand Theft Auto miało być, no ale no nie było z powodów, że musiałem się uczyć.
Ej, ej! Właśnie tutaj to zetnij, to będziesz miał więcej.
Nożycami.
Nie mam nożyc.
Masz gdzieś.
No tutaj nie mam. Dobra, później się poszuka. Nie. Co ja chciałem? Crafting table.
Mhm. O.
Jest tu crafting? Nie ma. Zero? No ej, no ja chyba miałem crafting table. Nie mam, no niestety. A nie, to sobie tego lama zostawię. Odłożę sobie to.
A masz przypalonego stone'a?
A, właśnie. Jeden bloczek stone'a miałem. Przepalić? A, dobra. A dobra to. Na jednym węglu. Najpotrzebniejszym jest jeden blok po prostu. Tu jeszcze śnieg mam?
Mm.
A i ogólnie można jeszcze raz stone'a przepalić, ale to nie dzisiaj. <clears throat> I niedługo chyba będziemy budować jeszcze nową bazę. O, jak pięknie i kolorowo. Czekajcie, bo ja bym jedną rzecz tutaj zrobił. Ja to na chwilę rozwalę, ale za to, że chcę... I gdzie ta dziura teraz? A ja już chyba się domyślam. Bo chcę zrobić kominek.
Mm.
Przepraszam za dźwięki w tle.
Gdzieś tu. Ej.
A tam ogólnie mam jedną rzecz. O kurde. Ale bo to...
Ja chyba wiem, gdzie to jest.
Tutaj! Dobra. To tutaj standardowo kładę piecyk. I teraz kładę te bloki.
Później płotek z...
Tylko coś jak masz mało.
Właśnie no specjalnie tak mało. Kurde, dawno się nie grało trochę w tego Minecrafta, więc... Kurde, gdzie to było? Gdzieś tu, nie?
Cofkę.
Tu. Ej, to jest tak idealnie schowane. O, o.
Ci zabrakło.
Te drzewa będę musiał tutaj ściąć, żeby komin mógł normalnie przechodzić. Dobra, teraz zwykły cobblestone. Dobra, na razie to. I to. Na koniec cobblestone.
Ej, coś ty tej kuszy nie używasz?
No nie użyłam, tylko to jest taka...
Dobra.
Mam jakieś płotki. <clears throat> Przepraszam was, ale mogę tak nieraz pociągać.
A to jest ta różowa.
Która się baguje.
Z białą.
<laughs> Płotki.
Ojejku.
Ej, ja już 7 minut nagrywam. I jak to szybko minęło.
No. Jakby 5 sekund.
Płotki te z tego. A dobra, nie będzie. Chyba więc robię.
Nie, nie rób. Może będzie w tamtych skrzynkach.
Dobra, już trudno.
Jezus. A.
Już trudno. Aj.
Ty, i tu jeszcze ognisko by zrobić, tak by to fajnie leciało.
Czy ja wiem. Żeby tu jakiś dymek leciał.
No właśnie mówię o ognisku.
No taki też chyba może być, nie?
Tak. Ale dobre.
Czekolada. Dobra. Kominek zrobiony już. I naprawdę dawno w to nie grałem.
Możesz mi dać, ja lubię to grać.
Tutaj to tak zostawimy, nie? To też tak zostawimy. Obok postawimy za to crafting table. O, właśnie tutaj. I gdzieś by położyć...
A wiecie, że to był mój domek?
Tak, to był Kitty domek. Ej, no jak to fajnie urządzone.
Bo się umówiliśmy, że nie można łączyć domów.
Mhm. Pokoi domów.
To my jeszcze wtedy graliśmy razem.
No.
Jak...
Ty, bo to już tam sąsiaduje z moim tym.
To ty jeszcze chyba nawet nie miałeś kanału.
Nie, no nie miałem, tylko tam sobie nagrywałem, bo nagrywałem, co? Raz pokazałem ten filmik. Raz go opublikowałem. Mój najstarszy filmik z nickiem Tyry i Ty Pro. To miałem wtedy Truskawka Pro. Wtedy taki, a taki pierwszy, a co, wymyślę sobie.
Ale pierwszy miałam Angela, potem Alka ze Kitty.
No naprawdę dużo, dużo tam przemian. No właśnie mówiłem o tym, że to sąsiaduje już. Tu będzie łóżeczko takie. No tu się w przyszłości zacznie robić kopalnia.
Ja już ją zaczęłam.
Nie, ja to zacząłem tutaj robić tak właściwie, ale dobra. Mamy torcze. Jak zawsze nie mamy torczy.
<laughs> Chciałam się raczej powiedzieć, jak zawsze czegoś nie mamy.
Kurczę. A i nareszcie będą...
To nie ma.
Przepraszam was, że tak późno o tym mówię. Ale już...
Będą live'y, tak? Zgadłam?
Nie, nie o to chodzi. Mam nowe intro.
A, tak.
No, u Kitty się od samego początku pojawiło.
<laughs>
No, u mnie niestety.
Jak sobie coś ubzduram, to ty mi to zrobisz.
Tutaj torczyk.
Ale to łatwo.
No i tutaj w przyszłości zaczniemy robić kopalnię, więc...
Ale poza tym łatwo się robi to intro.
Tak. No ale to trzeba ściągać na specjalny program.
Mhm.
Może wam dam link w opisie.
O Jezus.
Może.
A umiesz w ogóle grać?
Tak średnio.
<laughs>
No jakby mi się udało, no to wam dodam link w opisie, ale wątpię.
Wątpisz.
A ja pewnie się zaciekawicie... O kurde, dawno już nie było wędrówek. Pewnie się zaciekawicie z ostatnich filmików, dlaczego ja te drzwi postawiłem. Ano dlatego, że mi się zombiak tu pojawił raz. Jak byłem na dworze, zombiak mi był w domku i musiałem go lać.
<laughs>
Ej, no ale fajne zdjęcie nawet wyszło.
A dasz mi zero pograć
Ale poza odcinkiem.
na Kitty Pro.
A, też chcesz nagrać? A i pewnie też za chwilkę się pojawi odcinek u Kitty.
A no to super. To nagramy potem może.
Za jakieś pół godziny.
No.
Co Kitty tutaj będzie grać?
Na pewno nie w Minecrafta może.
Nie.
Strzały! A, tak się wziął, zakamuflował, co nie?
Strasznie.
Ja nie wiedziałam, co to jest, ale strzały, więc mówię.
Też się tak zdziwiłem, że ja sobie idę, idę, tu nagle coś we mnie strzela.
Ojeju.
Dobra.
Ale to dobre. To już nagrywasz 30 minut.
No. Trzynastka pechowa jak zawsze.
Raczej już jest 14.
No.
<laughs>
What the fuck? Dlaczego ten bloczek lewituje?
Coś się paliło.
Nie, tu się...
Coś mówiłeś?
Nie, tu się nie paliło.
Coś psułeś.
Nie, nic nie psułem.
To co się stało?
To tak się dzieje, że jak ze starszej wersji na nowszą i tak się dzieje.
To ciekawe, co to było za góra.
No tutaj mam wejście do kopalni.
<laughs>
Wolę z mieczykiem chodzić, a wiadomo. To ja takie zrobiłem, bo zrobiłem.
A wtedy co jeszcze Jankis miał... Nie Boże, co ja mówię. Swój nick. <laughs> Ten jego... Te Pro, ten nick, to...
Proszę. O, tutaj pięknie schodki.
Mam dwa przejścia. Jedno tu, a drugie po prostu tutaj bokiem. <laughs> Nie tędy. Tutaj na dół tutaj bokiem.
Dobra już.
Się wychodzi pod schodami. No i się idzie w to samo miejsce, więc
Lepsze te, bo są schody i się szybciej idzie.
tak.
Jezus. No to... Zaczekajcie. Bo wy chyba... Muszę sprawdzić, czy wy napisaliście w komentarzach, z czego mam kolejny odcinek nagrać. Zaraz zobaczymy.
To zrobię cięcie i się pojawi odcinek Kitty. Ale to zaraz.
Jakie cięcie? Raczej zakończysz.
Nie, nie zakończę, na filmiku to pokażę.
Aha. Ale wybaczcie mi w tamtym ostatnim filmiku, że tak bez pożegnania.
Tak, to po prostu błąd i dlatego tego Mobizena, więc widzimy się po przerwie już za chwilkę, jak będziemy na kanale Kitty. Więc widzimy się po przerwie za jakąś minutkę.
5 minut.
No i jesteśmy po przerwie.
3 dni temu. Kiedy?
3 dni temu i już 4 subskrypcje.
4 subskrypcje.
We go, we go, we go.
Licznony. No.
Więc jak
Zobaczmy, czy jest komentarz.
<laughs> nie zdradzam, musicie sami to obejrzeć, więc takie coś musicie znaleźć. O, tak jak tutaj widzicie, Kitty Pro.
Musi być takie fioletowe.
Jak widzicie. Jak widać, Clash Royale XD. A, bo ja muszę już odebrać skrzyneczkę, dobra. Więc w tym odcinku to już by było na tyle.
O Jezus już.
Trzymajcie się. Pa, pa!
Halo!
A, przy okazji nie zapomnijcie o łapce w górze, subskrypcji i dzwoneczku.
I u mnie na kanale też.
Eluwa!